Będę udawał, że jestem z Bangladeszu.
Zjem frytki i powiem, że restauracja nie dostarczyła.
Można normalnie zjeść, a nie kur...
Minus dwa stopnie i zero złotych tipa, albo byś zdechł w piekle.
Szmato śmierdzielu w piżamie dwa złote na piwku, no
O Jezus, moje plecy.
Może jakieś cycki chociaż zobaczę dzisiaj.
Fajna, dorywcza praca, tak od sześciu lat już.
Samochodzikiem się chciało ciepło, to teraz szukaj miejsca pół godziny.
To z tobą się zjebie nie da dogadać. I'm coming.
<laughs> Przechodzę do Bolta.
I'm sorry, I'm coming, kurwa.
sześćset metrów się nie chciało przejść?
Mam na telefonie listę lokalnych grubasów.
Dawaj, dziadek, dawaj, dawaj.
Fajnie, że jest domofon.
dziewiętnaście klatek, ekstra.
Ale jest deska do prasowania. O.
A miałem być kosmonautą. A będę.
O, to nie jest klatka Sharfes S.
Jak to jest ciepłe, to ja jestem ciepły.
Dzięki za podanie klatki, śmieciu.
Ups!
To ten apartamentowiec.
Gdzie ja zaparkowałem te pierdzidło?
Się nie dziwię już, czemu to tak mało skuterów.
To nie jest blok.
Halo, kalmary przywiozłem.
Może jak zjem kilka frytek, to się nie zorientują.
Proszę zostawić pod drzwiami. To masz!
Czemu nie sprawdziłem, jaka jest pogoda w Polsce? Harami.
Ale pachnie, kurwa.
Lepiej tu niż w Rumunii.
Szkoda, gdyby z pana zupą się coś stało.
Jak oni mogą myśleć, że my coś takiego jemy w Indiach? Przecież to, co niosę, nawet nie stało koło hinduskiego. To nie jest hinduskie jedzenie.
Muszę skombinować samochód. Cztery pizze i sześć deserów. Ciekawe, czy zjarani, czy zjarani.
Ta, no po co jakieś numerki dawać? Ja tu na pamięć wszystko znam. No to żeś debilu zaznaczył.
Serio tostów nie umiesz zrobić?
Jeszcze ze sklepów zakupy, pewnie. Jeżeli ludzie przeze mnie tyją.
Minus dwadzieścia. Ciekawe, czy dostanę na, napiwek.
Chwilę później.
Ty chuju jebany.
Thank you.
Zazdroszczę ci.
Własny dowóz.
Powiem, że było zimno już jak odbierałem.
Dowoziłbym.
Wejście od strony podwórka przez patio.
czterdzieści dwa, co to jest za piętro?
Prosimy zostawić pod drzewem z deskami. Smacznego, panie dzięciołu.
No to piętro wpisać problem, no.
Może na balkon jebnę?
I ono.
Zostawić pod drzewiami.
A jakbym tak skoczył na plecak, to bym przeżył.
Ciekawe ile dają.
Nie no, mogę tu tak stać.
I czekanko. No ale pachnie.
Baba w szlafroku, proszę, proszę.
A jego pierwszego obsłużyli, wiadomo.
Jakie wakacje, takie ognisko.
Dzień dobry, ja po pizzę przyszłem. O kurwa.
Ale się spociłem, kur... sześć złotych za dostawę.
Coco Chanel na dobry dzień. Coś tam, coś tam to wiem, coś tam, coś tam, masny Ben.
Fajnie tak w ciepełku, co?
Ochota? Myślałem, że na Pradze Południe jestem.
Zakupy, albo nie, zamówię se z Bolta. Eee, nie w tę stronę.
Ja pier...
Ale lalunia, pewnego dnia, pewnego dnia będziesz moja. Jest tam kto? Pierogi! Więzień labiryntu. Śmieszne, śmieszne, jednego dnia byście nie wytrzymali. Czy ja właśnie przywiozłem pizzę do burdelu? Przejść, bo spaghetti niosę, no.
To masz!